Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Na Pomorzu nareszcie nie pada, świeci słońce, więc co ja robię w szklarni i na dodatek przy donicach? Powody są dwa. Pierwszy to jest to, że jest mokro. Po tych kilkudniowych opadach deszczu jest mokro na trawniku, mokro na rabatach, mokro na zagonach. Grzech na nie teraz wchodzić. A druga, najważniejsza rzecz, to nareszcie kupiłem bratki. Zadzwoniłem do centrum ogrodniczego, zapytałem, czy już mają bratki. Mamy. No to nie namyślając się, wsiadłem w samochód, pojechałem i kupiłem kilkadziesiąt bratków, które będę dosadzał do swoich lazanii, do kompozycji cebulowych, które sadziłem jesienią z tulipanów, z hiacyntów, z narcyzów, z szafirków. Bratków nie będę dosadzał w donicach, w których były szafirki. Już wyszły te szafirki, już je widać, dlatego że szafirki mają drobne cebulki i są płytko posadzone. W tej chwili wciskając te bratki mogę zrobić więcej szkody tym młodym szafirkom niż pożytku, niż potem będzie tego pożytku. W związku z tym będę wybierał donice, gdzie są tulipany, gdzie są żonkile, gdzie są hiacynty, po to, żeby dosadzać tutaj te brateczki. Ale jak to dosadzać do tych już często kiełkujących moich kompozycji cebulowych? Zawsze można coś dosadzić. Wygrzebać trochę ziemi, znaleźć, gdzie są te kiełkujące, młode pędy tulipana. Trochę rozgrzebuję tę glebę. O, tutaj są. I nie martwię się, bo te kiełki, te idące pędy tulipanów, hiacyntów czy narcyzów przebiją się przez tę moją sadzonkę bratka. Ale piękne korzenie, cudowne, białe, zdrowe korzonki. Wygrzebałem lekko, dociskam, tylko lekko dociskam i już mam posadzone bratki. Tutaj wychodzą już tulipany, tutaj nie wychodziły, a tu już wychodzą tulipany. W związku z tym mniejsza doniczka to tylko jeden. Co to jest za odmiana? Pallada, to będzie miała czerwone kwiaty. To weźmiemy żółty bratek. Kolorystycznie jak dobierać? Oczywiście można z palety barw, ale wiosna to jest ten czas, w którym krzykliwe zestawienia nie szokują, wręcz są pożądane. One muszą bawić nas, one muszą dać nam radość, muszą rozświetlić nasze balkony, nasze tarasy, wejścia przed domem. O, ten ma jeszcze ładniejszy, piękny system korzeniowy. I jeden bratek tylko dociskam i już.
Jeden na taką małą doniczkę w zupełności wystarczy. Tutaj mam tylko tulipana. Tulipan w różowych kolorach, różowych barwach, więc dam niebieskie bratki. Szukam miejsca, odsypuję glebę na boki. O, widać już, że cebulki startują. Tulipany później, te odmiany, to jest odmiana, która później startuje. I już mam jeden bratek posadzony i drugi niebieski gdzieś obok posadzimy. Delikatnie, żeby nie uszkodzić, nie złamać pędu. To jest najważniejsze, nie złamać tego kiełkującego pędu. To, że go rozchylicie na bok troszeczkę, to mu nie zaszkodzi. Roślina pójdzie do góry, tak czy siak. Skierujecie ją najpierw na bok, a ona i tak uparcie będzie szła do góry. O! I już. I jak widzicie, nie dodaję nawet podłoża. Nie trzeba dodawania podłoża. To, co można teraz ewentualnie dodać, to trochę obornika granulowanego rozsypię po wierzchu tych moich kompozycji, już nie tylko samych cebulowych, ale także z bratkami, bo przy podlewaniu ten obornik napęcznieje, rozpuści się i zasili zarówno rośliny cebulowe, które tutaj czekają od jesieni na to, żeby krzyknąć wiosną swoimi kolorami, jak też bratki. Donicę już obsadziłem, bratki posadzone, wysypany jest obornik granulowany wokół każdej roślinki, po garści tego obornika granulowanego dałem. Zostało podlanie teraz tych moich donic, bo bratki już będą piły wodę, dni stają się coraz dłuższe, coraz cieplejsze, więcej słońca, więc i gleba szybciej przesycha, więc teraz wzmożona kontrola tego, czy nie jest za sucho w tych lazaniach i jeśli jest potrzeba, to także podlewanie. A za kilka, kilkanaście dni te moje kompozycje trafią na balkon, trafią na taras, trafią przed wejście do domu i będą już od teraz aż do późnej wiosny, w zależności od odmiany tulipana, jaki posadziłem, będą zdobić moje okolice domu. Ale zostawię trochę w szklarni. Niech będą, filmy będę kręcił, niech będą też w szklarni, nie? Dziękuję bardzo serdecznie, życzę miłego dnia. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Zachęcam do tego, żeby subskrybować. Zapiszcie się do newslettera, gdzie co tydzień otrzymujecie świeże informacje z ogrodu. Do zobaczenia. Pa, pa.